Witam wszystkich. W dzisiejszym filmie postaram się przedstawić bliżej pracę w dziale zaopatrzenia w ramach łańcucha dostaw. Omówimy znaczenie tego działu, zakres obowiązków pracowników, a także z kim współpracują oraz jakie są perspektywy zarobków w Polsce na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Tak więc zaczynamy. Dział zaopatrzenia odpowiada za dostarczenie surowców i komponentów do produkcji, dbając o płynność dostaw i minimalizację kosztów. Jego funkcja jest kluczowa, bo każde opóźnienie lub brak zasobów może wpłynąć na efektywność całej organizacji. Pracownicy działu zaopatrzenia odpowiadają za analizę zapotrzebowania na materiały, negocjacje z dostawcami, kontrolę kosztów i zarządzanie ryzykiem związanym z dostawami. To wymagająca praca, która wymaga umiejętności analitycznych, negocjacyjnych i organizacyjnych. Zaopatrzenie współpracuje z produkcją, aby upewnić się, że materiały są dostarczane na czas. Dział ten współpracuje również z logistyką, aby dostawy były sprawnie realizowane. Również współpraca z kontrolą jakości jest istotna, by produkty spełniały określone standardy. Dział zaopatrzenia mierzy swoje wyniki za pomocą kluczowych K P I, które pomagają ocenić efektywność procesów. Wskaźnik terminowości dostaw, on-time delivery, ocenia punktualność dostawców. Oszczędności kosztowe, cost savings, monitorują zdolność działu do obniżania kosztów. Z kolei czas realizacji dostaw, supplier lead time, pomaga analizować, jak długo dostawcy realizują zamówienia. Wskaźnik rotacji zapasów, inventory turnover, ocenia efektywność zarządzania zapasami. Wskaźnik jakości dostaw, quality rate, pozwala sprawdzić, czy dostarczane materiały spełniają standardy. Zarobki w dziale zaopatrzenia są zróżnicowane, w zależności od poziomu stanowiska oraz doświadczenia. Młodsi specjaliści zarabiają średnio od pięciu tysięcy złotych, natomiast stanowiska samodzielnych specjalistów mogą osiągać wynagrodzenia nawet powyżej dziewięciu tysięcy złotych brutto. Dział zaopatrzenia odgrywa strategiczną rolę w firmach, zapewniając ciągłość dostaw przy optymalnych kosztach. Praca w tym dziale jest wymagająca, ale oferuje możliwości rozwoju oraz atrakcyjne wynagrodzenie, szczególnie dla osób z doświadczeniem i specjalistycznymi umiejętnościami. Na dziś to wszystko. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tym obszarem łańcucha dostaw. Pamiętajcie o subskrypcji, aby być na bieżąco z innymi materiałami na temat świata supply chain.